Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko. Postawił je przed nimi i rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Ten psalm uruchamia we mnie pewną refleksję, pewne echo, bo kiedy tutaj czytam, słyszałem to, co śpiewał nasz ministrant, kantor. Nie przystąpi do ciebie niedola, a cios nie dosięgnie twojego namiotu. A kiedy przychodzi na mnie niedola, to znaczy przychodzą na mnie trudności, pokusy, którym nie jestem w stanie się oprzeć, kiedy upadam kolejny raz, czy nie coś, czego nienawidzę. I wtedy mówię, no ale co jest? Nie miała przystąpić do mnie niedola? Miałeś mnie strzec, aniele, na wszystkich moich drogach, a tutaj takie klęski, moje upadki. Ale wtedy też słyszę z jego strony taką odwagę, jak dodaje mi odwagi i mówi: ale nie przestawaj, nawet kiedy upadłeś, kiedy czujesz się taki niegodny, kiedy czujesz się taki, nie jesteś w stanie siebie zaakceptować, spojrzeć sobie w twarz w lustrze. Powtarzaj Bogu: Tyś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam. Dlaczego ja ufam temu Bogu?
Bo On się nigdy nie męczy tym, żeby mi przebaczać, nie? Żeby mi mówić, odwagi Nikos, okej, zobacz, zobaczyłeś prawdę o sobie. I to, co kiedyś powiedział papież Franciszek zaraz na początku swojego pontyfikatu, że Pan Bóg, Chrystus, nigdy nie męczy się przebaczaniem. To my się męczymy tym przychodzeniem po to przebaczenie. I rzeczywiście widzę, że to już ja się męczę tymi swoimi upadkami, to znaczy czym? No, męczy mnie później to, że trzeba później wracać. I męczy mnie to, że trzeba się upokarzać i że trzeba księdzu wyznawać swoje grzechy. I to mnie męczy. Mimo tego, że sam jako ksiądz zawsze się cieszę, kiedy ludzie przychodzą i wyznają swoje grzechy i czuję w sercu wielką radość, to mnie męczy iść do księdza i żeby wyznawać swoje grzechy. No bo wiecie, co jest powodem tego, nie? No powodem jest pycha. Bo chciałbym już być taki idealny i żeby właściwie się spowiadać tylko z samych cnót, a nie z grzechów, nie? Ale się nie udaje, jak na razie. Bogu dzięki, bym powiedział. Dobrze, więc dlatego mam tą ufność w sercu, bo widzę, że On nigdy mnie nie przekreśla. To tym chciałem się podzielić na początku. Jest bardzo ciekawe to czytanie z Księgi Wyjścia, bo Pan Bóg mówi, że daje ci anioła. I po co daje ci tego anioła? Aby cię strzegł w czasie twej drogi, aby cię strzegł. Ciekawe, czy ty czujesz się strzeżony przez twojego anioła. Może wtedy właśnie, kiedy przychodzą trudności, kiedy przychodzi cierpienie, kiedy ktoś w rodzinie umiera nagle. Teraz dowiedziałem się w Sopocie, kobieta, którą znałem, bardzo sympatyczna była. Dzwonili do niej, nie odpowiadała, pukali, nie odpowiadała. W końcu po 24 godzinach zawiadomili córkę, córka weszła. Już nie żyła. Nie miała jakichś specjalnych przeciwwskazań. I może wtedy, kiedy to jest ktoś tobie bliski, ktoś, kto odchodzi nagle, mówisz, ale gdzie ta pomoc Boga? Gdzie ten anioł stróż? Miał strzec. Bo to jest mój i twój problem. Najgorszą rzeczą dla nas jest śmierć.
I w gruncie rzeczy tak zastanawiam się, to Pan Bóg, żeby udowodnić, że Ciebie strzeże, to co powinien? W ogóle jakoś usunąć śmierć z naszego życia? No, przykro mi, ale nic z tego. Śmierć weszła w pewnym momencie na świat i my jesteśmy dziedzicami tej rzeczywistości. Kiedy ktoś cię oszuka, może wtedy właśnie mówisz, a gdzie był anioł stróż? Dlaczego anioł stróż pozwolił, że ten człowiek mnie oszukał na 100 tysięcy euro? I teraz ja muszę to spłacać. Gdzie był anioł stróż? Gdzie był Pan Bóg? Dlaczego mnie nie uchronił? Kiedy może dowiadujesz się o chorobie, coś tam, jakiś guz. No i gdzie jest to strzeżenie mnie w czasie tej drogi? I Pan Bóg mówi dalej, ten anioł ma ciebie doprowadzić do miejsca, które ci wyznaczyłem. Ciekawe, jakie to jest miejsce, które ci wyznaczył Pan Bóg, nie? Niektórzy mówią, tak, już wiem, co mi ksiądz chce powiedzieć. Do nieba. Ale niech się ksiądz wypcha. Ja bym chciał tu, teraz, doświadczać tej opieki Boga, a nie dopiero w niebie, które nie wiadomo, czy istnieje. Teraz Bóg ma mi udowodnić, że mnie strzeże, że rzeczywiście jest ze mną anioł. W życiu mojej rodziny, moich dzieci. Na razie coś to kiepsko wygląda, Panie Boże. Moje dzieci nie idą za mną, odeszły od Kościoła, w różnych związkach żyją. Skąd im w ogóle to przyszło do głowy? Myśmy nigdy z mężem tego im nie przekazywali. Aby On cię doprowadził do miejsca, które ci wyznaczyłem. Ciekawe, jakie to miejsce, które wyznaczył ci Pan Bóg. I wcale nie chodzi tu o niebo po śmierci. Chodzi o to miejsce już tutaj, tu, za twojego życia. Co to jest za miejsce, do którego chce doprowadzić cię Pan Bóg? To jest bardzo ciekawe.
Tu jest pewne słowa Pana Boga i później kończy się to czytanie tak. Mój anioł poprzedzi cię, czyli znowu powtarza Pan Bóg, i zaprowadzi. Nie wiem, czy słyszałeś. Zaprowadzi cię do Amoryty, Chetyty, Peryzzyty, Kananejczyka, Hiwwity, Jebusyty. To było 6 narodów pogańskich, które zamieszkiwały Ziemię Świętą. Strasznych, bezwzględnych. Tam zaprowadzi cię mój anioł. I te narody są znakiem wszystkich tych rzeczywistości, które są dla ciebie utrapieniem. Ten anioł będzie cię prowadził w tą rzeczywistość, która jest dla ciebie utrapieniem. Tak jak wierzę w to, że anioł mnie przyprowadził do Aachen. I wpadłem jak śliwka w kompot w rzeczywistość, gdzie to właściwie nikogo nie obchodzi już chrześcijaństwo, że próbuję coś robić i nikogo to już nie obchodzi. Ludzie chcą mieć święty spokój, chcą zarobić swoje pieniądze, chcą zapłacić swoje czynsze, swoje paliwo i ogrzewanie i chcą mieć święty spokój. I anioł wprowadził mnie w utrapienie. Pracowałem w pewnej rzeczywistości, gdzie młodzieży było dużo i wpadłem tu teraz w utrapienie. I tak samo robi z tobą. Zaprowadził cię w pewną rzeczywistość, która jest dla ciebie utrapieniem. Bo w twoim małżeństwie już się nie rozumiecie, nie ma już dzieci, więc nie ma tych wspólnych punktów i widzisz, że wy w ogóle prowadzicie dwa obce życia. Co was łączy? To tylko to, że mieszkacie w jednym mieszkaniu. Może nawet już nie w jednym pokoju, nie mówiąc już, że nie śpicie w jednym łóżku. Bo ty chrapiesz albo on chrapie i to już nie ma sensu. I ten anioł prowadzi ciebie w to utrapienie. Pytanie jest dlaczego? Dlaczego ten anioł prowadzi w to utrapienie? I tu jest na końcu, Bóg mówi, a więc zaprowadzi cię do Amoryty, Chetyty, Peryzyty i tak dalej, i tak dalej. I ja ich wygładzę. Ja ich wygładzę. Kto jest twoim największym wrogiem? Jest ciekawe, jak stawiam ci to pytanie. Kto jest twoim największym wrogiem? I teraz moglibyśmy zrobić ankietę. Proszę bardzo, odpowiedz, kto jest twoim największym wrogiem? O i tu pojawia się jakiś polityk, który prowadzi wojnę. Drugi polityk, który się mści.
Wrogiem jest teściowa. Wrogiem jest mój brat rodzony, który mnie oszukał na ileś pieniędzy. Wrogiem jest moja matka, bo zniszczyła kandydatkę na moją żonę. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zawsze będziesz wyliczać te osoby. Jest dziwne, że nie widzisz tego największego wroga. Kto jest dla ciebie największym wrogiem? Ciekawe kto. Jak? Brawo. Już myślałem, że ktoś powie, że szatan czy coś. Nie, nie, nie. O wiele większym wrogiem niż szatan jesteś ty. Jesteś ty. Dla siebie. To jest największy twój wróg. W jakim sensie? Bo ten ktoś, czyli ty, ten stary człowiek w tobie powoduje, że nie jesteś na swoim miejscu, że nie jesteś na miejscu, które przygotował ci Bóg. Co jest tym miejscem, które przygotował ci Bóg, do którego chce cię zaprowadzić? Co jest tym miejscem? Specjalnie zawieszam głos, żebyś zadał sobie to pytanie. Zadał sobie to pytanie. Co jest tym miejscem? Święty spokój? Tym miejscem jest miłość. Tym miejscem jest miłość. Bóg chce ci dać miłość, żebyś mógł, żebyś mogła kochać. Kogo przede wszystkim masz pokochać? Słucham? Siebie samą. Siebie samego. Z całą twoją historią twoich grzechów, świństw, których się dopuściłeś lub dopuściłaś, z całą tą nienawiścią, którą masz do swojego brata, do swojego ojca, do tego człowieka, który ci zrobił krzywdę albo skrzywdził twoją córkę. Bóg chce ci dać miłość, żebyś mógł pokochać siebie z tym ciężarem, który masz z przeszłości, z tymi długami, które narobiłeś, z tym nałogiem, który masz, z którego nie możesz wyjść. Żebyś mógł, żebyś mogła kochać siebie. O to chodzi. Dlatego mówi, pokonam Peryzytę, Kananejczyka, Chiwitę, Jebusytę. Pokonam tych wszystkich twoich wrogów, które masz tutaj w sobie. To są te sytuacje, których sobie nie przebaczasz, których nie jesteś w stanie zaakceptować. Ja je pokonam. Czym? Moją miłością. Kiedy ty przyjmiesz moją miłość.
Bo czy się tobie podoba, czy nie, jest Ewangelia później, którą Chrystus mówi, a kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? Ciekawe. I Chrystus odpowiada, jak się nie staniesz jak dziecko, do nieba nie wejdziesz. Dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo kiedy umrzesz i zobaczysz całą swoją historię, wszystkie błędy, które popełniłeś, cierpienia, które zadałaś, to wszystko, kiedy zobaczysz, to Chrystus stanie naprzeciwko ciebie. Chrystus, który jest dzieckiem, bo On jest tym dzieckiem. I powie tobie, okej, ja na krzyżu umarłem za wszystkie te twoje błędy, grzechy, świństwa, cierpienia, które zadałeś. Bądź spokojny, chodź ze mną do nieba. I wtedy ty możesz powiedzieć, nie, nie, nie ma tak łatwo. Ja muszę naprawić zło, które uczyniłem. A Chrystus powie, spokojnie, ja już naprawiłem. Na krzyżu. I ja będę pracował w twoim synu, w twojej córce, w twoim wnuku, którzy cierpią z powodu twoich grzechów. Ja będę to naprawiał, bądź spokojny. I ty możesz powiedzieć, bo tego nie akceptujesz, bo nie zgodziłeś się nigdy na tą miłość. I wtedy powiesz nie. Ja muszę ponieść sprawiedliwą karę, bo tego się domaga życie. I niektórzy się karają na wieki, czyli się potępiają, bo widzą ilość zła, które zrobili, cierpienia, które spowodowali i nie chcą sobie przebaczyć, nie chcą tej miłości i się potępiają. Do piekła nigdy Bóg nie posłał nikogo. Nigdy. A inni się rzucają w przepaście czyśćcowe. Na 400 lat, na 900 lat. Dlaczego? Bo nie zgodzili się na to miejsce, które Bóg przygotował im. Co jest tym miejscem? Co jest tym miejscem? No muszę zobaczyć, czy byście słuchali, bo jak nie, to zaczynam od nowa, nie? Co jest tym miejscem? Nie słyszę? No nie. No, pierwsza odpowiedź była dobra. Ktoś tam mówi. Miłość. Tym miejscem jest miłość, którą Bóg chce ci dać. Do ciebie samej, do ciebie samego. Do całej twojej historii. Miłość, której owocem jest, że zaakceptujesz to swoje życie. I nie będziesz chciał, nie będziesz chciała się sądzić, karać.
Tylko przyjmiesz miłość Chrystusa i pozwolisz, żeby Chrystus cię wprowadził do nieba. Takim, jakim jesteś. Taką, jaką jesteś. Z całą tą historią, jaką masz. Więc pytanie, czy się chcesz zgodzić na to miejsce? Czy chcesz się zgodzić na tą miłość? I warto dać teraz odpowiedź. Nie wychodź z tego kościoła bez tej odpowiedzi. Bo później wyjdziesz i już zapomnisz, bo wejdziesz w plotki, wejdziesz w nienawiść i to wszystko. Teraz trzeba dać odpowiedź. Czy interesuje cię to miejsce? Nikt z nas nie jest jeszcze w tym miejscu, ale czy interesuje cię to miejsce? Czy interesuje cię ta miłość, którą Bóg chce ci dać, w której Bóg chce cię osadzić? Co mu odpowiesz? Powstań.